Finał Counter-Strike'a i Quake Live'a, ostatni finał Intel Extreme Masters Kijów. My póki co oczywiście pozostajemy przy, przy meczu o trzecie miejsce, gdzie nasz zawodnik no w końcu, mam nadzieję, się troszkę przebudził. Oby, oby to się utrzymało. Mamy tymczasem Kulas Ravine, pozycję prawo góra i prawo dół. Na dole nasz zawodnik czerwony Terran, Tarson u góry, niebieski, niebieski Terran, to oczywiście Demuslim. Chłopaki tutaj z rozmów, które toczyli ze sobą wcześniej i z tego, co tutaj widziałem, to dobrze się dość znają i kumplują, są naprawdę na przyjacielskiej stopie. Miło widzieć, że tutaj duch sportowy jak najbardziej jest utrzymywany. No ale wróćmy powolutku do gry. Znowu mamy schemat ataku góra-dół, tak naprawdę tutaj ta część mapy nieaktywna najprawdopodobniej będzie. Zobaczymy, jak to się potoczy. Możliwe ekspansje to oczywiście tutaj ten high ground, no i to miejsce, to złoto wyłączone również z gry, tutaj nie będzie się dało nic zrobić. No i teraz znowu wielka zagadka wszechświata, co zagra Demuslim, czy to będzie po raz kolejny to samo? Zobaczymy. Tarson stawia już baraki i teraz pytanie, czy będzie gaz u Demuslima, czy będzie grał coś innego. Wysyła na S C V na zwiat w tym momencie. No i co? Jest siedemdziesiąt pięć, jest siedemdziesiąt pięć, wydane. Nie, znowu <laughs> będzie ekspansja, to znaczy Command Center w mainie. Double C C, E K, także no nie zaskakuje tutaj niczym. Demuslim będzie grał dalej swoje. Tarson, baraki, gaz, trzeci raz, może, może to samo otwarcie. Zobaczymy, tylko ciekawy jestem, gdzie wysłał to swoje S C V. Jeżeli tu na górę, to myślę, że się zorientuje po tym, że nie ma gazu, że Demuslim gra to samo. Może się tutaj udać Tarsonowi spokojnie e, odkryć to, co robi jego przeciwnik. Dobrze jest, bo S C V Tarsona zdąży tutaj się wbić, zanim, zanim Demuslim wyprodukuje pierwszego Marine. No i Tarson widzi, że nie ma gazu, że robi się Orbital Command. Jego myślę, że więcej nie potrzebuje, wie, co się święci. No i teraz pytanie, czy zagra w takim razie jakiś Cloak Banshee, czy coś innego będzie dał. Ja przypominam, tutaj może też będzie szybki Reaper, bo tych Marines będzie miał nie za dużo. Oczywiście Muslim. No i jest tutaj ten jeden Marines, strzela do tej S C V, wycofuje Tarson swoją. No i teraz wielka zagadka wszechświata, jak Tarson spróbuje tutaj to skontrować. Robi się Reaper, dokładnie tak jak przewidziałem, robi się również drugi gaz. Będzie harasował Tarson. Ciekawe, czy zagra coś mocniej w te Reapery, czy tak jednego kontrolnie tutaj wrzuci na cliff, na ten high ground. Zobaczymy, okaże się wszystko już niebawem. W rogu widzę ukryty tutaj Supply Depot. Robi się już factory w tym momencie. No i ten Reaper powolutku kończy się budować. Widzę, że Demuslim już pracuje nad tymi zniszczalnymi skałkami. E, przegrupowuje swoją piechotę.
No, trochę im to zajmie przekopanie tych skałek, a Reaper od Tarsona już biegnie. Jeżeli tutaj zobaczy, to być może ma nawet zasięg do tych Marines. Widzimy, że Demuslim tutaj, no, na nieszczęście troszkę na pech Tarsona, trzyma tych Marines przy tych skałkach, więc będzie miał możliwość szybkiego skontrowania tego, tego Reapera. No, Tarson, pytanie, co zrobi? Widzi tutaj zarówno ten Command Center, jak i no, złapany tutaj ten jeden Marines. Nie musi wycofać Tarson, nie uda się przyharasować. Wycofuje Tarson tego swojego Reapera. Robi się factory, co do niej będzie dołożone. Przypominam, że tutaj rampa dużo szersza niż na Lost Temple. To jest ważniejsza informacja, myślę. Jest tutaj ten Reaper, wydaje mi się, że coś mu się udało tutaj sięgnąć. Ten jeden Marine bardzo mocno poraniony. No, powolutku zbliża się do połowy energii na tym, na tym, na tych skałkach. Tarson, przepraszam, Demuslim. Tarson ma tutaj oczywiście jeszcze tego Reapera. No i zobaczymy. Są dwa siege tanki już tutaj zakolejkowane. Robi się dodatkowa piechota. Czy będzie chciał tutaj jakiś mały timing push? Widzę, że jest jeden Marauder. No i Tarson wygląda na to, w zasadzie nie wiem, na co wygląda, bo ani nie stawia dodatkowych baraków, ani żaden upgrade się nie robi. No tak szczerze powiedziawszy, to nie wiem, co Tarson w tym momencie chce grać. Ten Reaper na czternastu hitpointach chyba już nie ucieknie. Ale jedna S C V została zniszczona, opóźniony tutaj ten, e, to factory. No a te skały dalej, dalej zmiękczane przez Muslima. Co chce zrobić Tarson? Robi Siege Mode w końcu. E, dwóch Marines. E, pytanie, pytanie, e, jak to dalej pójdzie. Te skałki za sekundkę już padną. E, trzydzieści dziesięć już zniszczone. No i teraz, czy Muslim zdecyduje się na zaekspowanie? Nie, póki co cały czas produkcja S C V na podobnym poziomie, chociaż o trzy więcej. No, zaskoczył tutaj teraz Demuslim, muszę powiedzieć, zdecydowanie. Bardzo szybko ten Command Center stawiany u góry. Co tutaj buduje się u Tarsona? Są baraki, jest Starport. Tarson te swoje skałki w tym momencie będzie chciał usunąć, ale Command Center jeszcze nie jest zbudowane. Muslim oczywiście gra jeszcze na ślepo, teraz widzi e, dopiero, co robi Tarson, widzi Starport, widzi siege tanki, widzi e, baraki z reaktorem. Tarson szybciej przekopał się dzięki czołgom przez te skałki. No i teraz co będzie chciał zrobić e, nasz zawodnik? Ekspansja Muslima już uruchomiona, robi się Stimpack, robi się Medivac. Może tutaj próbować dropować, może tu rozłożyć czołgi Tarson i harasować znowu z, tego, z tej niższej przestrzeni tą bazę. Robią się tu masa medivaków, widzę, w wykonaniu Muslima. Zrobił się już Stimpack. No i zobaczymy. Jest już pierwszy medivac u Tarsona. Grupka spora Marines, robi się cały czas Stimpack. Robią się dodatkowe siege tanki. Wysłana na zwiat tutaj S C V. Spotka się za, za moment z tym, z tą jedną jednostką.
No i rusza Tarson w tym momencie, rusza również Muslim. E, czyja armia mocniejsza? Nie wiem tego. Tarson najpierw chciałby odbić tą wieżę Xel'Naga, ale nie uda mu się to oczywiście, bo jest tutaj już cała armia Muslima w tym momencie. E, Tarson widzi, co się święci. No i teraz pytanie, czy Muslim będzie chciał puszować rozłożone tanki e, Tarsona? No, bardzo mądrze gra tutaj Muslim, zobaczcie. Ma wizję na, dzięki tej wieży Xel'Naga, zdropował tutaj jednego Marines. Fenomenalne daje opcję tutaj manewrowania na low ground, nisko, wysoko, jeżeli chodzi o ziemię. No mało tego armii tak naprawdę ma tutaj, ma tutaj Muslim. Tarson spycha te całe wojsko do tyłu. Nie ma tutaj w dalszym ciągu siege tanków, te upgrade'y na Marines już skończone. No i Tarson odbija środek w tym momencie, te siege tanki już się ładują. No i czyżby właśnie miało być to, co prorokowałem, czyli rozłożenie siege tanków w tym miejscu i próba, być może nie, puszuje tutaj do maina prosto Tarson. Czy sprawdzi ten punkt? Nie wygląda na to, ale dwa siege tanki mądrze tu rozłożone. Chyba dostrzegł, czy dostrzegł tą armię Muslima? Nie wiem, nie wiem. Co zrobi Muslim? Widzi, że tu Marines mu wpadają do bazy, są dwa siege tanki złożone, yy, cztery yy, siege tanki w sumie ma Tarson, rozkłada teraz, no yy, straci na pewno część swojej armii Tarson. Yy, tutaj myślę, że rozwali większość armii Muslima z tej strony, ale dostał się w kanapkę dość mocną yy, nasz zawodnik. Yy, sporo medivaków więcej ma na pewno Demuslim i to daje mu tutaj sporą, sporą przewagę. Wymiana armii tak naprawdę tutaj następuje. Yy, cztery medivaki aż Demuslim, czterech Marines do tak naprawdę podobnej ilości piechoty Muslima. Tutaj jeden czołg przychodzi do pomocy. Co tutaj zostało? Jeden Marauder. No, czy się go uda zestrzelić? Nie wiadomo. Wycofuje się Tarson w tym momencie. Gdzie jest Command Center Tarsona? Nie widzę. Niestety. A Demuslim tutaj bardzo, bardzo długo już wydobywa, chociaż liczba S C V dalej nie za duża. Różnica w limicie praktycznie taka sama. Teraz dopiero stawia Command Center tutaj Tarson. No dobrze, chociaż żeby była ta wymiana armii, tutaj jest w stanie Tarson, myślę, wybronić teraz próby ataku Muslima. Widzi oczywiście też armię, która tutaj się przesuwa. Ładuje tutaj Marines do Medivaka, widzimy. No i będzie tu dropował Muslim w tym momencie naturala Tarsonowego. Kolejne Medivaki tutaj dolatują. No, styl gry tutaj, myślę, troszkę narzucił Muslim taki, jaki chciałby mieć. Dużo medivaków, dużo dropów. Podejrzewam, że zaraz załaduje od nowa i gdzieś z drugiej strony spróbuje się zrzucić. Szczególnie, że zobaczcie, pięć baraków, w tym jeden z reaktorem tutaj cały czas pracują. Zakładka produkcyjna, pierwsze siege tanki tutaj w tym momencie u Demuslima, a Tarson dropuje, dropuje w tym momencie tutaj naturala Demuslima, wpadają tutaj Marines, Sieczkę robią troszkę z tych S C V. No i teraz wielkie pytanie, co będzie dalej? Załadowani, czy ucieknie stąd Tarson? Czy się wydostaną te mediwaki? Na to wygląda, no poświęca tutaj tą piechotę, troszkę nie w tą stronę uciekają te mediwaki. A tutaj kolejne jednostki Muslima próbują odbić środek. Obydwa mediwaki Tarsona niestety padają. dziewięćdziesiąt cztery limitu Brytyjczyka do siedemdziesięciu jeden Tarsona. Tarson uruchamia swoje wydobycie. W tym momencie ma trzy siege tanki i garstkę piechoty. Jak to wszystko wygląda? dwudziestu sześciu Marines, jeden siege tank i pięć mediwaków ma Demuslim. Podejrzewam, że zaraz zobaczymy jakiś drop, natomiast Tarson odpowiada na to wszystko trzema czołgami oraz czternastoma e, Marines. E, baraki, no trzy Tarson zaledwie i jedno factory. Przypominam, pięć baraków u Demuslima. Kolejny command center już się pojawia. No dobrze, że tutaj są te wieże Xel'Naga. Tarson widzi, co się święci. Na pewno nie zaszkodziłoby podrzucenie siege tanków tutaj, bo wtedy ma kontrolę zarówno nad wejściem do bazy, jak i tutaj częściowo nad swoim e, naturalem. E, Tarson widzi tutaj zbliżającą się armię Muslima, tu już jest plus jeden do ataku na piechocie zrobiony, załadowane mediwaki w tym momencie, wszystko się do nich praktycznie zmieściło, oprócz tego jednego siege tanka. <laughs> Teraz przestawione to wszystko. No i wlatuje do maina, będzie chciał dropować się bezpośrednio na siege tanki czy do naturala, nie wiadomo. Dobrze tutaj ustawiona armia Tarsona, czy uda się wyciągnąć coś, zanim zostanie rozładowane całkowite te mediwaki. Drop fenomenalny tutaj w wykonaniu Muslima, wszystkie siege tanki zdjęte. Nie wygląda to dobrze dla naszego zawodnika. S C V-ki tu próbują się przecisnąć, ale ci Marines zablokowali całkowicie im drogę. No i co tutaj pozostało? Dwóch marauderów yy, zaledwie. Marines tutaj jednak dali radę. Nie wiem, czy te S C V-ki tutaj lutowały na odległość, czy o co chodzi, ale Tarson wybrania w dobrym stylu yy, ten atak. pięćdziesiąt jeden S C V Demuslima do trzydziestu trzech Tarsona. Kolejna grupa piechoty już gotowa. Jest już Siege Mode, jest również plan zaekspowania naturala. Demuslim tutaj znowu wyprzedza ciut naszego zawodnika, jeżeli chodzi o makro. Co będzie dalej chciał robić Tarson? Nie mam pojęcia. Zobaczcie, że main już całkowicie wybrany. Zupełnie inaczej sytuacja wygląda u Muslima. No, stawiane tutaj tarety w końcu. Tarson chce się troszkę uodpornić na te dropy, ale czy to będzie wystarczające? Nie wiem, bo są tutaj siege tanki, są tutaj kolejne jednostki piechoty. Zaraz wszystko może znowu być schowane do medivaków. Już jest push. To, co myślałem, że Tarson zrobi na natural Demuslima, robi Demuslim Tarsonowi w tym momencie. No dużo piechoty Tarsonowej tutaj podbiega, ale dwa siege tanki robią sieczkę z tych Marines. Ten jeden siege tank za daleko ustawiony, żeby jakiekolwiek wsparcie dać. Spada limit naszego zawodnika niestety do sześćdziesięciu zaledwie. Kolejny drop teraz bardzo dobry na siege tanka kolejnego. Został on zniszczony. Wycofuje się ta piechota. Siege tank ostrzeliwuje S C V Tarsona. No, nie wygląda to dobrze. Command Center jest zagrożony.
Rozkładany kolejny siege tank. Czy uda się zdjąć te jednostki tutaj wszystkie? Być może, a być może nie. Kolejna garstka, garstka piechoty zrzucona tutaj do naturala Tarsona. Jest tutaj jeden, jeden taret, no on tutaj dzielnie ostrzeliwał tego Medivaka, ale nie na wiele się to zdało. Mam wątpliwości, czy Tarson jest w stanie tutaj przełamać w tym momencie ten contain, czy jest w stanie zrobić cokolwiek. Zauważcie, że ten Command Center już zaledwie pięćset H P. Dwa siege tanki Tarsona tutaj rozłożone, czy one przetrwają? Nie wydaje mi się. Nie ma tutaj chyba dobrego cela, Tarson nie wydaje rozkazów tym siege tankom, nie zdjął. No i coraz mocniejszy push. Good game pisze Tarson, niestety przegrywa drugą grę, będziemy mieć dwa jeden prowadzenie Brytyjczyka. Dwójeczkę zapisuję na koncie Demuslima w takim razie i zobaczymy.